Konferencji prasowej Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku Województwa Podlaskiego. Szanowni Państwo, w ostatnim czasie wielokrotnie jako radni, jako parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości wyrażaliśmy swoje opinie na temat przyjmowania i osiedlania nielegalnych migrantów. Zawsze powtarzaliśmy, że społeczeństwo w województwie podlaskim jest przeciwko temu, tej sytuacji. Nie chcemy tutaj mieć tych migrantów, którzy w taki sposób barbarzyński szturmują naszą granicę na tutaj granicę polsko-białoruską. Też nie chcemy, żeby do nas trafiali ludzie, którzy są niesprawdzeni, którzy, którzy mogą do nas, że tak powiem, zostać przetransportowani z innych krajów zachodnich, czy to z Niemiec, czy to z innych krajów, gdzie po prostu nie przeszli pewnej weryfikacji i mogą być skierowani do województwa podlaskiego. Szanowni Państwo, też chcemy, żeby w tej sprawie wypowiedział się Sejmik Województwa Podlaskiego. Uważamy, że wiele jest opinii mieszkańców naszego regionu, którzy wprost nas proszą, zwracają się mailami, telefonami, w naszych spotkaniach osobistych przekazują nam tę informację, żebyśmy takie stanowisko jako Sejmik Województwa Podlaskiego podjęli. I dlatego przygotowaliśmy, zgodnie z zapowiedzią przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, stanowisko Sejmiku Województwa Podlaskiego, gdzie wyrażamy swój stanowczy sprzeciw wobec wszelkich prób przyjmowania i osiedlania na terenie województwa podlaskiego nielegalnych migrantów, zarówno tych, którzy nielegalnie przekroczyli polsko-białoruską granicę, jak i tych, którzy mogą do nas przybywać w ramach readmisji z innych krajów Europy Zachodniej. To jest projekt tego stanowiska. Jak najbardziej dzisiaj zostanie to e, złożone tak, żeby można było wprowadzić do porządku obrad. I mam nadzieję, że wszyscy ponad podziałami zgodzimy się z tym, że takie stanowisko powinno być jak najbardziej podjęte. Szanowni Państwo, rzeczą też istotną jest to, żebyśmy uzyskali rzetelną, uczciwą informację od, od przedstawiciela rządu, pana premiera Tuska, jakie kroki są podejmowane przez rząd tutaj właśnie w województwie podlaskim. Sławne pismo z czternastego maja, które zostało skierowane do wszystkich samorządowców, żeby znaleźć miejsca, nie tylko przecież miejsca w instytucjach samorządu terytorialnego, ale też miejsca u osób prywatnych, świadczą o tym, że coś się dzieje, a dzieje się coś niedobrego, a my nie mamy rzetelnej informacji. Dlatego w tym stanowisku też wzywamy wojewodę podlaskiego do tego, że przedstawił sejmikowi informacje na ten temat. Tak, żebyśmy wiedzieli, co jest w tej sprawie grane. Mamy takie odczucie, wręcz nawet przekonanie, z którego wynika, że rząd Donalda Tuska, ale też pan wojewoda Jacek Brzozowski ukrywają pewne informacje przed społeczeństwem. Nie chcą nam czegoś powiedzieć. I co to jest? Dlatego bardzo istotną kwestią jest to, żebyśmy taką informację dostali. Szanowni Państwo, oczywiście mamy świadomość matematyki sejmikowej. Dzisiaj będzie sprawdzał, kto jest za nielegalną migracją, a kto jest przeciwko nielegalnej migracji i osiedlaniu się tutaj osób, które mogą stanowić zagrożenie dla mieszkańców naszego regionu. Jeżeli taki punkt i takie stanowisko nie będzie wprowadzone dzisiaj do porządku obrad, to wprowadzimy je w ramach komisji rewizyjnej. To jest rzecz, która powinna nas łączyć ponad podziałami politycznymi i ponad przekonaniami. Bezpieczeństwo naszych mieszkańców jest rzeczą, Szanowni Państwo, nadrzędną. Ona nie ma barw politycznych. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Rafał Słupiński. Szanowni Państwo, drugie stanowisko, które chcemy przedstawić Sejmikowi, pod którym podpisali się wszyscy radni Prawa i Sprawiedliwości, jest to stanowisko dotyczące przedłużenia moratorium. Nasze stanowisko sprzeciwia się moratorium dotyczącym, dotyczącego przedłużenia zakazu pozyskiwania drewna na obszarach lasów w naszym regionie. Stanowisko zostało to przez ministra klimatu i środowiska przedłużone z trzydziestego czerwca do trzydziestego września. Są to kolejne trzy miesiące wykluczeń dotyczących pozyskań drewna. Jak wiemy, województwo podlaskie, jedną z głównych gałęzi województwa podlaskiego jest przemysł drzewny, jest branża drzewna. W tym stanowisku sprzeciwiamy się temu wydłużeniu moratorium. Szanowni Państwo, z danych GUS-u i opracowań Izby Gospodarczej, a również Urzędów Pracy wynika, że na naszym terenie jest ponad pięćset firm zajmujących się gospodarką drzewną. Pracuje tam ponad pięć tysięcy osób. Jako radni chcemy sprzeciwić się temu i wystąpić w roli, wsłuchując się w głos mieszkańców, chcemy to moratorium jak najszybciej znieść. Szanowni Państwo, dlatego to jest to drugie stanowisko, które dzisiaj również będzie przez nas złożone, zaproponowane w porządku obrad do Sejmiku i to również będzie sprawdzenie tego, w jakiej roli Sejmik się wypowie. Czy jest za mieszkańcami, za przedsiębiorcami, to o czym często mówimy, o rozwoju województwa, czy też nie. Dlatego to stanowisko również w tym pierwszym będzie złożone na ręce przewodniczącego. Bardzo dziękuję.
Czy Państwo macie jakieś pytania?
Tak, jeżeli chodzi o kwestię nielegalnej migracji, z doniesień medialnych wiadomo, że ci nielegalni migranci się tutaj też znajdują na dzień dzisiejszy.
Dlatego, panie redaktorze, istotne jest to, żeby pan wojewoda przedstawił rzetelną, prawdziwą informację, z jaką sytuacją naprawdę mamy do czynienia, bo to jest podstawowa rzecz. W naszym przekonaniu, a w moim osobiście na pewno, jest, panuje taka duża obawa, że my już mamy tych nielegalnych migrantów tutaj w naszym regionie. Dlatego też w stanowisku ujęliśmy tego typu punkt, żeby został przedstawiony. Tak jak powiedzieliśmy to wielokrotnie już przed wyborami do Parlamentu Europejskiego.
Kwestia bezpieczeństwa naszych mieszkańców jest rzeczą nadrzędną. Ona nie ma barw politycznych. My powinniśmy wszyscy jednogłośnie powiedzieć, co oczekujemy od rządu pana premiera Tuska. Ja tylko przypomnę, że na ostatnim sejmiku też podjęliśmy takie stanowisko odnośnie aktualizacji budowy drogi S osiem. I popatrzcie Państwo, co się dzieje. Najprawdopodobniej z informacji, które do nas e, wyciekają, ta droga zostanie zlikwidowana. Po to właśnie te stanowiska. Po to, żebyśmy wspólnie dbali o interes województwa podlaskiego.
No tak, ale jakie mogły być powody tego, że rząd nie chce przekazać jakiejś rzetelnej informacji? No bo też nie ma żadnych informacji o tym, że stopujemy to, to, tą migrację czy coś. Jest po prostu cisza medialna tak naprawdę od strony rządowej.
Panie redaktorze, no, jakie są powody rządu, tego nie wiemy. Czy to jest kwestia to jest próba ukrycia czegoś, tak? E, czy, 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 czy jakaś inna rzecz? No zobaczymy. W tej sytuacji my zażądaliśmy takiej informacji. Jeżeli ona nie zostanie wprowadzona dzięki temu stanowisku, to przez Komisję Rewizyjną my taki punkt wprowadzimy. Bo to, tak jak powiedziałem wielokrotnie, dotyczy bezpieczeństwa. Wcześniej, jeżeli dyskutowaliśmy o kwestii cudzoziemców, migrantów, jak jeszcze wojewodą był pan Bogdan Paszkowski, czy wicewojewodą pan Tomasz Madras, wszystko było transparentne, wszystko było e, przedstawione społeczeństwu, nie było żadnych problemów z zadaniem pytań, z pewnymi informacjami. Panowie wojewodowie zawsze to rzetelnie, uczciwie przekazywali. Teraz mamy pewien problem, który wynika z tego, że nie mamy tej informacji. Chyba, chyba o, o to chodzi, żebyśmy my jako społeczeństwo byli po prostu zdezorientowani w tej sytuacji, a nagle obudzimy się w ogóle innej rzeczywistości.
Okej. Panie Rafale, jeżeli chodzi o branżę drzewną, branża drzewna już od jakiegoś dłuższego czasu tutaj protestuje, jeżeli chodzi o Puszczę Knyszyńską, na przykład te zakłady i one, no tak jak z ostatnich protestów wynika, dużo z nich się zamknie.
Znaczy, generalnie protesty, które odbyły się, jeden z protestów odbył się tutaj w Białymstoku w kwietniu. Jak widać, chyba nie został wysłuchany, skoro to moratorium zostało przedłużone. Swój apel również podpisali, wysłali do najwyższych władz w naszym kraju samorządowcy. Dlatego dziwnym jest to, że to moratorium zostało przedłużone. Ważne jest to, żeby skupić się w tej całej gospodarce drzewnej na firmach, ale i na mieszkańcach, którzy, którzy pracują w tej branży drzewnej. Tak jak wspomniałem na początku, ponad pięćset firm, ponad pięć tysięcy osób, więc to jest ogromna, ogromna branża, ogromna działka gospodarki naszego województwa, dlatego stąd to stanowisko.
Ale to widać też z tego raportu, który, nad którym dzisiaj de- debatowaliśmy już na komisji. Tam branża drzewna jest jednym z podstawowych kierunków rozwoju naszego regionu. Tutaj też powinniśmy wszyscy ponad podziałami dbać o to, żeby ta branża się rozwijała tak jak dotychczas. Nie ma żadnych powodów do tego, żeby faktycznie to przedłużyć.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Odnośnie sejmiku.